Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Niedziela, 8 czerwca. I każdy, kto by opuścił domy, albo braci, albo siostry, albo ojca, albo matkę, albo dzieci, albo rolę dla mego imienia, stokroć tyle otrzyma i odziedziczy żywot wieczny. Ewangelia Mateusza, 19 rozdział, 29 wiersz. Pan Jezus Chrystus zawarł w tym jednym wersecie całą gamę najczulszych ziemskich relacji. Jednak ludzkie uczucia są o wiele słabsze niż głębia i intensywność Jego miłości. Czy jesteś samotny i opuszczony? Czy żałoba zerwała drogie ci więzi i zraniła boleśnie najczulsze uczucia? Pan Jezus jest osobą, której bliska obecność może zrekompensować wszystkie straty, zapełnić każdą lukę. Jeśli jesteś osierocony, pozbawiony przyjaciół lub zmagasz się z trudnym położeniem, pamiętaj, że na tronie jest ten, którego miłość jest tak głęboka jak niezgłębiony ocean i bezgraniczna jak sama wieczność. Kto może ubiegać się o błogosławieństwo, o którym mówi Pan Jezus w przytoczonym fragmencie Słowa Bożego? Żadna zewnętrzna aktywność nie nabędzie go, ani podniosłe rytuały i ceremonie, ani zarządzenie, ani żadne urzędy w kościelnej hierarchii. Należy ono wyłącznie do tych, którzy czynią wolę Ojca w niebie. Jest własnością osób, które odzwierciedlają myśli i usposobienia Pana Jezusa. Są prowadzone przez Ducha Świętego i przyjmują Słowo Boże jako wyznacznik codziennego postępowania. Błogosławieństwo tej obietnicy należy do nich, tych, którzy stawiają sobie za cel, by w pokorze być podobnymi do Chrystusa, by być wierzącym chrześcijaninem nie z nazwy, lecz według miary nieba. Tacy ludzie mogą być pewni, że ta cudowna obietnica miłości Pana jest ich własnością. Jeżeli dla tak wielu wydaje się być rzeczą godną pożądania, by być kochanym przez dobrych i wielkich tu na ziemi, to jaka musi być wartość miłości pałającej do nas z tronu Bożego w niebie? Czy naturalna miłość brata, siostry lub matki i ojca nie wypada blado w tym porównaniu? Pomyślmy, On, Bóg miłości, patrzy na nas, małych jak robaczki, i odnosi się do nas jak do swoich braci, sióstr, matek. Nie wstydzi się nazywać nas braćmi. Czy uwierzyliśmy i poznaliśmy miłość, którą Bóg ma do nas? Jakże uboga jest nasza odpowiedź na tę wielką i doskonałą miłość.